Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku z, ze zdrapkami. Miło mi Was bardzo gościć na moim kanale. Dziś przygotowałem dla Was trzy zdrapki Złoty Los. Jest to nowa zdrapka. Może nie jakoś na bieżąco, że jest premiera, natomiast no dwa dni e, to myślę, że też nie tak dużo. Tak jak mówiłem, trzydzieści złotych, trzy zdrapki, a nawet trzydzieści trzy, bo przygotowałem bonus w postaci szczęśliwych linii. Natomiast długo Was nimi nie będę zamęczał, bo no drapałem je, zostawiłem tylko i wyłącznie cztery symbole. Jak widać, kilka, kilka już szans się odkryło na wygraną, więc może zacznijmy od tego bonusiku, a później przejdziemy do tej głównej zdrapki, bo nawet raczej jeszcze nie drapałem, nie wiem jaka jest warstwa ścieralna, nic. Jestem bardzo jej ciekawy. Natomiast wizualnie powiem szczerze, że mi się osobiście nie podoba. <laughs> Dobra, ale to najpierw zdrapmy sobie też szczęśliwe linie, zobaczymy, czy jakaś linia nam się odkryje. E, tak jak mówię, zostały cztery symbole, więc mam nadzieję, że coś się pojawi. Więc kwiatek, którego nie widziałem. Tak. Diament, który się tu pojawia. I tutaj. I więcej już go nie ma. Winogrono jest tu. Jest tu. Chyba więcej go nie ma. No ja bynajmniej nie widzę. I pozostała nam cytryna, która chyba zwycięstwa nam nie daje. Tak jak myślałem. Więc tak to się prezentuje. Wszędzie po jednym brakuje. Chyba nic nie przeoczyłem, więc no te literki kontrolne to potwierdzają. A D N. Dobra, to taki szybki szpil. <laughs> Teraz przejdźmy do tej głównej zdrapki Złoty Los. Mam nadzieję, że dziś naprawdę szczęście przyniesie, bo serio tu przed kamerą totalnie nic, a jednak y, poza kamerą cały czas coś się wygrywa. Ja nawet nie wiem, o co chodzi. Więc jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama, przypisałem do niej kwotę. A czy nic się nie podwaja, po prostu jak znajdę sztabkę, to jest e, wygrana mm, kwota. O, dosyć delikatnie się drapie, podoba mi się. Ja może jeszcze Wam przybliżę, żeby już, żebyście już maksymalnie widzieli, co ja tu drapę. Mamy czwórkę, czterdziestkę szóstkę, jedenastkę, czterdzieści trzy i czternaście. Dobra, nie wiem, gdzie tego szukać kompletnie. Mamy trzydzieści trzy. Nie mamy. dwadzieścia cztery również nie mamy. dwadzieścia siedem niestety. czterdzieści osiem nie. czterdzieści siedem e, też nie. zero trzy było bardzo blisko. czterdzieści niestety. osiemnaście no nie.
trzynaście. Kurde. zero siedem, czterdzieści jeden, szesnaście, czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery. Na trzydzieści nic nie mamy, dlatego tak. Piątka, siedemnastka, trzydzieści dziewięć, zero dziewięć i czterdzieści pięć. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Tak, C E O. Dobra, to idziemy z kolejną. Hmm. Może, o, zrobimy tak. O. Dobra, szukamy. Dwójeczka, szósteczka, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy i trzydzieści dziewięć. dziewiętnaście. Na jeden nam się nic nie zaczyna i na cztery też nie, więc takie możemy pomijać od razu. No, dziewiętnaście, czterdzieści sześć, czterdzieści. Niestety piątka. siedem, dwadzieścia siedem, znaczy też nie mamy. trzydzieści osiem było bardzo blisko. trzy również blisko. czterdzieści cztery nie ma. dwadzieścia dwa blisko. czternaście. Niestety trzydzieści cztery mamy trzydzieści dziewięć. Dobra. dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, ósemka niestety, czterdzieści osiem, zero jeden, trzydzieści sześć, piętnaście i czterdzieści dziewięć. Zdrapka jest przegrana. I litery kontrolne to potwierdzają. G O T. Dobra, no nadzieja w ostatniej zdrapce. Zdrapce z numerem czternaście. Tam mieliśmy jedenastkę i dwadzieścia dwa, więc też dosyć rozlegle. Sprawdźmy to. Ostatnia szansa, żeby uratować ten odcinek. czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, czterdzieści jeden i dwadzieścia sześć, czyli same wysokie liczby. I szukamy, gdzie tutaj znajdziemy. jedenaście nie mamy, zero jeden również na pewno nie mamy, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, teraz dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, Dziewiątki nie będzie. trzydzieści dziewięć. Nie ma. czterdzieści. Nie ma. trzydzieści sześć. Niestety. Ósemki nie ma. Dwójki również nie ma. dwadzieścia siedem. No pomiędzy. siedemnaście nie będzie. dwanaście również nie. dziewiętnaście również nie. czterdzieści siedem. Nie ma. trzydzieści pięć. czterdzieści trzy. dwadzieścia jeden i zero trzy. Czyli ta zdrapka również jest przegrana. Czyli tak się wydarzyło, że mieliśmy trzy zdrapki Złoty Los i jedną szczęśliwą linię. No i co, na trzydzieści trzy złote wygraliśmy zero, nic nie więcej nie będę mówił, bo nie ma co się rozwodzić nad tym wynikiem. Było, minęło, tak, nie wrócimy tego, trzeba drapać, drapać dalej i próbować wygrać więcej, tak? Więc ja Wam dziękuję pomimo porażki za obecność, że byliście, że oglądaliście. Zostawcie jakąś łapkę w górę, żebym wiedział, że pomimo wszystko podobają Wam się odcinki. No i oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco, bo odcinki będą pojawiać się na pewno częściej. Planuję też wjechać z montażem, ale teraz mam mniej czasu, niedługo będę zmieniać mieszkanie, więc to też gdzieś tam będzie mi zabierać dużo czasu, ale na pewno montaż wyjdzie, więc też na pewno przyjemniej się to będzie oglądało. Dobra, ja Wam życzę miłego ranka, wieczoru, popołudnia, zależy w jakim momencie ten odcinek oglądacie. Dzięki, że byliście, cześć, pa!